Cześć, prezentujemy dla Was nową Dacię Bigster. Jako jedni z pierwszych w Polsce mamy możliwość obejrzenia, dotknięcia i zapoznania się z wszystkimi właściwościami tego samochodu. To samochód, który przyciąga uwagę nie tylko swoim wyglądem, ale również przestronnością i zaawansowaną technologią w przystępnej cenie. Podczas dzisiejszego pokazu przyjrzymy się i zobaczymy, co oferuje i jakie ma słabe i mocne strony. Odpowiemy na pytanie, czy warto kupić tego SUV-a, który z ceną startuje od 99 900 zł. Zostawcie suba na kanale i zapraszamy na jazdę testową już niebawem. Bigster wyróżnia się solidnym i nowoczesnym designem. Charakterystyczne światła LED w kształcie litery Y nadają autu nowoczesności i są standardem we wszystkich wersjach. Przyciemnione tylne szyby, jak również dach panoramiczny dostępne w wyższych wersjach, takich jak Extreme i Journey, dodają dużo elegancji i luksusu. Warto zwrócić uwagę na detale, takie jak antena w kształcie płetwy rekina, różnorodne wykończenia relingów dachowych oraz możliwość wyboru 18-calowych diamentowych felg w wyższych wersjach tego samochodu. Bigster to auto, które zarówno w drodze, jak i na parkingu wyróżnia się swoją sylwetką. Dacia Bigster oferuje 4 jednostki napędowe. TCE 140, świetny kompromis między mocą a ekonomicznością. Cena od 99 900 zł. Następny jest to Eco G 140, benzyna z LPG. LPG oczywiście dla oszczędnych, od 101 200 zł. I również silnik hybrydowy 155 od 124 000 zł. Jak również TCE 130, napęd 4x4, idealny dla miłośników terenowej jazdy. Cena od 110 400 zł. Różnorodność napędów sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie. Od ekonomicznej jazdy po dynamiczną hybrydę. Niemniej jednak brak mocniejszych jednostek dla bardziej wymagających kierowców może być uznane za pewne ograniczenie. A czy samemu sobie możemy przełączyć na elektryczny, czy tylko automatycznie się przełącza?
Tutaj przełącza nam automat.
Sami nie możemy włączyć.
Można wymusić.
Tak?
Na przykład jak zdejmiemy nogę z pedału podczas jazdy, odejmiemy troszkę z gazu, wtedy wymuszamy mu bardziej w elektryka.
Mhm.
Przełącza się na silnik elektryczny i już jedziemy na elektryku do momentu, aż poziom baterii nam nie spadnie do określonego poziomu.
Wiem, ale na przykład na parkingu przy małej prędkości na elektryku da radę jechać.
Tak. Tak, on nawet nie przy małej prędkości, on może jechać do 130 na godzinę w samym silniku elektrycznym.
No ale to Bardzo mało, bardzo krótko.
Tylko wtedy krócej.
To jest chwila.
Tak.
Przechodząc do środka, Bigster zachwyca przestronnością i funkcjonalnością. Pięciomiejscowa kabina oferuje mnóstwo miejsca dla pasażerów zarówno z przodu, jak i z tyłu. Wersja Extreme wyróżnia się elegancką tapicerką lub łatwo czyszczącymi się materiałami MicroCloud. Cyfrowy zestaw wskaźników 7 lub 10,1 cala oraz dotykowy ekran multimedialny czynią wnętrze nowoczesnym i intuicyjnym w obsłudze. Chłodzony schowek w wersjach hybrydowych i liczne schowki podnoszą funkcjonalność, a panoramiczny dach w wersji Extreme tworzy wyjątkową atmosferę. Lusterko podświetlone. W nowym Bigsterze mamy czarną podsufitkę. Niektóre elementy, takie jak brak elektrycznego fotela pasażera w wszystkich wersjach, mogą jednak być postrzegane jako mały minus, szczególnie w kontekście bardziej luksusowych konkurentów. Bagażnik Bigstera zachwyca również przestronnością bagażową. Pojemność wynosi 667 litrów w zależności od wyposażenia, a po złożeniu tylnej kanapy rośnie do imponujących nawet 1937 litrów. W bagażniku mamy taką dwupanelową podłogę bagażnika składaną, a pod nią jeszcze już nie mamy nic. Miejsce na jakieś niewielkie rzeczy. Tylna kanapa dzielona w układzie 40-20-40 pozwala na dużą elastyczność w przewożeniu przedmiotów. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika w wersji Journey to dodatkowe udogodnienie. Mamy tutaj podłokietnik doskładany w miejscu trzeciego siedzenia wewnątrz. Niestety trzech fotelików tutaj nie zamontujemy. Dwa i nawet trzy osoby też za bardzo nie usiądą wygodnie. Podsufitka ciemna, podświetlenie LEDowe, gazetowniki, porty USB, nawiew. Kanapa nie jest regulowana, widzę. Mamy bardzo mało miejsca na nogi. Jeśli mamy odsunięte przednie siedzenie, jest bardzo wysoki próg przy wysiadaniu. Jest bardzo niewygodnie. Bigster oferuje szeroki zakres technologii, w tym zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, takie jak system kontroli pasa ruchu, system awaryjnego hamowania z wykrywaniem pieszych i rowerzystów, czy system rozpoznawania znaków drogowych. Dodatkowo system kamer 360 stopni, dostępny w wyższych wersjach. A teraz przejdziemy do zalet tego samochodu. Zaletą na pewno jest niezwykle atrakcyjna cena w porównaniu z konkurencją. Duża przestrzeń kabiny i pojemny bagażnik czynią Bigstera liderem w swojej klasie. Nowoczesny design i solidny wygląd, który przyciąga uwagę. Jak również różnorodność dostępnych napędów. Hybryda oraz LPG to bardzo duży plus. I jednym z największych plusów marki Dacia jest właśnie montaż oryginalnie układu LPG. Nowoczesne systemy multimedialne i bezpieczeństwa. Zobaczymy w praktyce, jak będzie to chodziło i czy nie będą się zacinać ekrany. Teraz przejdziemy do tego, na co chyba najbardziej czekaliście, czyli jakie wady ma nasz samochód. Na początku brak mocniejszych silników. Osoby szukające dużej dynamiki mogą poczuć niedosyt. Wybrane braki w wyposażeniu, brak elektrycznego fotela pasażera w wyższych wersjach. Materiały wykończeniowe, choć dobrej jakości, nie dorównują tym z wyższych marek premium. Opcjonalne elementy. Niektóre funkcje, jak panoramiczny dach czy kamery 360 są dostępne tylko w najwyższych wersjach. Nie możemy je kupić właśnie do niższych wersji, co niestety zwiększy cenę. Teraz odpowiemy sobie na pytanie, czy warto kupić Dacia Bigster. Dacia Bigster 2025 to SUV, który oferuje wiele za rozsądną cenę. To świetny wybór dla osób szukających przestronnego, nowoczesnego i funkcjonalnego auta, bez wydawania fortuny. Jednak jeśli szukasz wyższego standardu wykończenia lub większej mocy, warto zastanowić się, czy Bigster spełni Twoje oczekiwania. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym samochodzie, czy bylibyście zainteresowani i dla jakiego samochodu jest to konkurencja. Zapraszam Was na nasz kanał, zostawcie suba, bo już niedługo jazda testowa właśnie tym samochodem.